Olga Stanisławska. Input, Else, Goto, Loop. Długi stół przykryty białym obrusem. Na stole chleb, ser, oliwki. W tle mur z czarnych i białych kamieni, fryz z liśćmi winogron. Za stołem 12 osób. Wyglądają jak przy ostatniej wieczerzy, ale to nie mężczyźni, lecz kobiety. Jedzą śniadanie. To stary zwyczaj w Damaszku, mówi Rania. Kiedyś kobiety, które nie pracowały, spotykały się co rano na śniadaniu. Nie wiedziałam, że jeszcze ktoś to robi. Rzadko bywam o tej porze w restauracji. Rania jest reżyserką i dramaturgiem. Kończy studia, pisze pracę o sztukach Heinera Müllera. Ma krótko obcięte włosy i spodnie bojówki. Musi mówić głośno, bo nad nami z telewizora leci libański pop. Gwiazda na ekranie, kołysząc się kusząco na sofie, odsłania głęboki dekolt. To ostatnie lato przed wojną. Kobieta pośrodku sąsiedniego stołu łamie chleb i podaje innym. Dołącza do nich jeszcze jedna spóźniona krewna, może przyjaciółka. Całuje dwie najstarsze, najpierw w policzki, potem w rękę, by w końcu dotknąć ich dłońmi swego czoła. Rozmawiają teraz, nabierając humus na chleb, w hidżabach lub z rozpuszczonymi włosami, z makijażem lub bez. Restauracja mieści się w jednym ze starych pałaców otomańskich i przez przeszklony dach dawnego dziedzińca do środka wlewa się poranne słońce. Dzień będzie gorący. Trwa fala upałów. Ciekawe, co robią teraz Zuheir, Sezjar i Róż. Mieszkają na drugim piętrze kamienicy w Aleppo. W tym samym miejscu, powiada Cezar, od zawsze. Telewizor w salonie też, wydawałoby się, pokazuje od zawsze ten sam stary, czarno-biały egipski film, historię miłosną pełną łez i rozpaczy. Na ścianie nad telewizorem wisi zegar z kukułką, ale jego wskazówki ani drgną. To wszystko dzieje się dawno.
Zuheir, Sejzar i Róż stają dopiero na skraju dorosłego życia. Ja też nie jestem o wiele starsza niż one. U dziewcząt zegar z myszką Miki tyka regularnie. Ich pokój jest niewielki, niemal w całości wypełniają go ogromne białe meble, kupione jeszcze na ślub rodziców, dwa łóżka i toaletka w rokokowe pozłacane zawijasy. Z zawijasów zdążyła tu i tam odprysnąć farba, bo przecież ile to lat. Samir, najstarszy syn, za 2 miesiące sam będzie się żenił. Pokazał mi nawet zdjęcia ze swoich zaręczyn, choć na żadnym z nich nie było widać narzeczonej. Łóżka są zatem dwa. Na jednym śpię ja, na drugim Zuheir i Sejzer. Róż, najmłodsza, przeniosła się na podłogę. To nic, macha ręką. Latem, gdy są upały, wszyscy wynosimy materace na taras. Przez całą noc nad drzwiami świeci się mała lampka, wątła jak światełka w sleepingach. Może po to, żeby dziewczęta nie rozbiły się w nocy o rafy snów, które jeżą się w ciemnościach. Jeszcze wczoraj spałam w tanim hotelu w śródmieściu Aleppo sama. Przyjechałam do miasta późno, zbyt późno, żeby kogokolwiek niepokoić. Noc była ciepła, choć ledwo zaczynał się kwiecień. Okiennicę przymknęłam tylko na wpół, żeby nad ranem weszło do pokoju trochę chłodu. Przyjemnie było leżeć w ciemnościach, słuchając głosów zza okna. Gdzieś blisko, tuż toczyła się rozmowa. Melodia słów była jednak dziwna. Nie dawała spokoju, nie pozwalała zasnąć. W końcu ukradkiem wyjrzałam na podwórze. W otwartym oknie naprzeciw siedziała dziewczyna w czarnej sukience. Gawędziła z dziewczyną z okna po drugiej stronie podwórka, ubraną w samą halkę. Wewnątrz ciasnego pokoju za plecami tamtej kręciła się jeszcze inna dziewczyna. Był też mężczyzna. Teraz wyraźniej słyszałam ich głosy. Nie mówiły po arabsku, tylko po rosyjsku. Czekały na klientów i rozmawiały o ulubionych płytach. Ja codziennie wychodzę, powiedziała po chwili milczenia dziewczyna w halce. A ty? Pozwalają ci wychodzić na ulicę?
Nie zdążyłam rano zadzwonić do Zahera. Zanim podeszłam do budki telefonicznej, zobaczyłam, że idzie chodnikiem w moją stronę. Zaher był w Aleppo asystentem na Wydziale Matematyki. Dlaczego nie zamieszkasz u nas? Zapytał. Zatrzymaliśmy się na dziedzińcu uniwersytetu. Na ławce czekała na nas pulchna, uśmiechnięta dziewczyna, jego siostra. Bardzo zdolna, mówił Zaher. Świetnie jej idzie na informatyce. Lepiej, żeby sąsiedzi nie wiedzieli, że w domu jest cudzoziemka, uznał Zaher. Dzielnica była konserwatywna i w ogóle wolał nie wchodzić w szczegóły. Dlatego teraz właśnie Sejzar czekała na nas z torbą pełną ubrań. Masz wszystko? Spytał Zaher sucho. Sejzar wydęła wargi, ale wstała z ławki. Poszłyśmy razem do damskiej toalety i tam, krztusząc się ze śmiechu i oglądając niespokojnie na drzwi, dokonałyśmy wspólnie mojej metamorfozy. Chustka na włosy, szeroka czarna abaja, choć żadna z nas nie miała pewności, dlaczego właściwie miałam włożyć to wszystko. Potem Sejzar wróciła na zajęcia. Ja poszłam za Zaherem w stronę domu. Szłam przez puste zaułki 10 metrów za nim. Rozumiesz, powiedział Zaher, tak żeby nie było widać, że się znamy. Ktoś wyglądał z okna, ktoś siedział przed domem na krześle. Patrzyłam tylko w ziemię, jedynie od czasu do czasu podnosząc oczy na plecy Zahera. Teraz, kiedy wychodzę na dwór, wkładam płaszcz którejś z jego trzech sióstr, Zuheir, Sejzar czy Róż, i przykrywam włosy. W kieszeni płaszcza czuję drewniane koraliki różańca. Koleżanki pytają czasem, jak latem mogę w tym wytrzymać, w ten gorąc, mówi Sejzar. Ale to jest przewiewne. Lato jeszcze nie przyszło. Póki co rzeczywiście wygodnie mi w tym płaszczu, szerokim, zamaszystym. Wszystko wydaje się teraz inne, kiedy idę z Sejzar ulicami Aleppo. Świat wykonał obrót. Patrzę na niego z innego miejsca. Nieczęsto jednak wychodzę. Samej mi teraz niezręcznie. Co powiem, jeśli ktoś mnie zagadnie? Lepiej wyjść z którąś z sióstr, Suheir albo Sejzar. Ale Suheir pracuje, a Sejzar się uczy. Tylko czasem zabiera mnie na targ, żeby kupić migdały albo niedojrzałe zielone czereśnie. Wiele rzeczy ludzie w tym kraju jedzą, gdy są jeszcze zielone, jakby przez całe życie nie opuszczała ich niecierpliwość młodości.
Stary targ ma sklepienie z kamienia. Przez dziury wdziera się słońce, rozcina gęste powietrze. Zaczyna się od stoisk rzeźników. Klawisze żeber, sine języki baranie, jelita nadmuchane jak balony. Trzeba przebyć chmurę mdłego baraniego zapachu, żeby móc iść dalej. Przez tłum przeciskają się chude wiejskie kobiety z tatuażami na podbródku i złotym kolczykiem w nosie. Na dziedzińcach zabytkowych zajazdów dla podróżnych piętrzą się kłęby surowej wełny. A potem zaraz zaczyna się bazar złotników, gdzie w sklepach jest klimatyzacja, a sprzedawcy są ubrani w garnitury. W czasie studiów Saher dorabiał, wymieniając pieniądze na targu. Przestał, gdy zaczął uczyć na uniwersytecie. Co by jego studenci powiedzieli, gdyby zobaczyli, jak zagaduje turystów. Nie ma jednak lepszej szkoły życia niż bazar, mówi. Do dziś liczyć umie nawet po polsku. Aleppo ma zatem ten targ, 12 kilometrów ulic splątanych niczym baranie jelita. Ma ormiańską dzielnicę handlową Al-Jadida, gdzie szyldy są w czterech językach i w czterech alfabetach: arabskim, ormiańskim, rosyjskim i angielskim. Jadida jest poliglotką. Underwear. Widziałam pierwszego wieczora napis nad wielką witryną, bo Aleppo, uduchowione i wyrachowane, konserwatywne i wyuzdane, to bliskowschodnia stolica nylonowej bielizny. Jeszcze o 11 w nocy w Jadidzie ktoś przybija nad drzwiami sklepu nowy szyld, ktoś reperuje drzwi, ktoś zaprasza ruchem ręki do środka. Ale dom rodziców Sahera stoi daleko od zamieszania Jadidy. Spać chodzimy wcześnie. Po śniadaniu Samir, najstarszy brat, wychodzi. Dziś rano była kłótnia. Samir trzasnął drzwiami. Saher od rana łazi po mieszkaniu w kalesonach i podkoszulce. Powtarza angielskie zdania. Przygotowuje się do egzaminu TOEFL. Róż, która studiuje pedagogikę, też nerwowo spaceruje z zeszytem, mamrocząc pod nosem. Uczy się do egzaminu z wychowania fizycznego. Egzamin będzie pisemny. Sejzar skończyła mycie podłogi i siadła przy telefonie, sprawdza z koleżanką rozwiązania zadań. Nie chce zostać nauczycielką jak siostry. Chciałaby, mówi, założyć własną firmę, w której sama będzie o wszystkim decydować. Mogłaby na przykład prowadzić kursy obsługi komputera. Czemu nie?
Teraz umyła głowę. Róż drąży właśnie cukinię do nadziania. Suheir nie wróciła jeszcze z pracy, to mnie przyjdzie zatem przycinać włosy Sejzar przed lustrem w salonie, ciężkie, gęste, ciemnokasztanowe. Nożyce zanurzają się w nie głęboko i posuwają naprzód głośnymi ciachnięciami. Potem Sejzar przycina moje. Chciałaby wyjść za mąż, mówi, ale z kolegami na roku za dużo nie rozmawia, nie wypada. To Saher powinien pomóc mi znaleźć męża. Za kogo mam się wydać, jeżeli on nie przedstawia mi swoich kolegów? Na uniwersytecie, jak jest w towarzystwie, mija mnie, jakby mnie nie znał. Ledwie mi rzuci cześć. Saher, który słucha naszej rozmowy z kanapy, wzrusza ramionami i odwraca głowę. Coraz rzadziej odzywa się do mnie. Nie proponuje mi już, że pokaże mi miasto, jak pierwszego dnia. Przeszłam niepostrzeżenie na drugą stronę, stronę sióstr. Matka Sahera robi dziś konfitury z róży. Rozsiadła się z robotą na podłodze w salonie, żeby od czasu do czasu zerkać w telewizor. Podnosi różę do twarzy. Ja też jestem róża, mówi do mnie. Tak mam na imię. Warda to właśnie róża. W Aleppo kwiecień to sezon na róże i na targu wszędzie stoją ogromne kosze kwiatów, szeroko otwartych, lekko pomarszczonych, jakby nie zdążyły jeszcze rozprostować płatków. Matka Sahera już mi pokazała, jak spośród ich różowości wyrywać żółte słupki i pręciki, które dałyby konfiturze gorycz. We dwie obdzieramy teraz róże z płatków w potoku słońca, które wpada przez okno w salonie. Okno wychodzi na ślepy mur z pustaków. Zbudowano go po to, żeby niedyskretni sąsiedzi z naprzeciwka nie zaglądali z tarasu do ich mieszkania. Dzwonek. Sąsiadka przysłała synka z jakąś prośbą. Matka Sahera zarzuca na głowę skraj fartucha, który wisi w sieni, i otwiera drzwi, żeby zamienić z chłopcem kilka słów. Wraca, siada na podłodze i wzdycha. Trochę do mnie, trochę do siebie i trochę do Boga. Ja rabi, o Panie. Suheir wróciła z pracy. Kładzie na łóżku zeszyty do sprawdzenia. Uczy wszystkiego oprócz WF-u w szkole, do której chodzą tylko dziewczynki. W Damaszku czy w Latakii szkoły mogą być koedukacyjne, mówi. W Aleppo to by nie przeszło. U nas jak dzieci skończą 10 lat, są rozdzielane. Niedobrze, gdy za wcześnie dowiedzą się pewnych rzeczy.
Prawda, w jej klasie jest także dwóch chłopców, synów nauczycielek. Gdyby ona też miała syna, pewnie sama chciałaby go mieć pod ręką, jednak nie będzie mieć syna. Ma 26 lat i postanowiła nie wychodzić za mąż. Małżeństwo to nie dla niej. Całe życie sam na sam z jakimś człowiekiem. Matka, mówi, przestała się już z nią spierać. Pogodziła się z jej wyborem. A ojciec? Nigdy jeszcze nie rozmawiałam z jej ojcem. Włosy ma tak siwe, że aż całkiem białe. I przesuwa się po domu w milczeniu, szurając papuciami. Widać, że w zasadzie wolałby być gdzie indziej. Kiedy wzbierają rodzinne kłótnie, rzuca czasem jedno ciche zdanie, na które nikt nie zwraca uwagi. No pewnie, mówi Suheir, nie obyło się bez awantur, ale dziś ojciec też ją rozumie. Usiadła na łóżku. Zsuwa z rąk jedną po drugiej czarne rękawiczki, odpina guziki płaszcza, zdejmuje z głowy czarną zasłonę, którą na ulicy opuszcza na twarz. Pod zasłoną przechodnie nie widzą nawet jej oczu. Mało kto posuwa się do tego, by zasłonić się tak ostatecznie. Przymierz, mówi Suheir. Staje przed rokokową toaletką. Chustka ma metr na 2 metry. Trzeba ją złożyć na pół tak, żeby powstały dwie warstwy. Zakłada się ją tak samo jak inne chusty. Potem wystarczy górną warstwę zsunąć naprzód, żeby zasłonić twarz. Ogarnia mnie nagle dziwne poczucie mocy. Zza cienkiego muślinu widać wszystko. Widzę Suheir, która mi się przygląda. Widzę siebie w lustrze z rokokową ramą, z której obłazi farba. Widzę igły i szpilki w pudełku po jordańskim mydle z dodatkiem błota z Morza Martwego. Widzę zeszyt Sejzar otwarty na stronie z notatkami o programowaniu średniej. Mogę przeczytać, co jest napisane. Input else, go to loop. Po obiedzie przyszły dwie kobiety. Jedna z nich szuka żony dla syna, druga dotrzymuje tamtej towarzystwa. Sąsiadka im powiedziała, że tu mają trzy córki na wydaniu, więc zadzwoniły do drzwi. Trzeba było je przyjąć. Suheir, Sejzar i Róż schowały się w kuchni, skręcając się ze śmiechu. Przez uchylone drzwi odważyłam się zerknąć do salonu. Matka, przybrawszy najbardziej solenny wyraz twarzy, na jaki potrafiła się zdobyć, próbowała jakoś podtrzymać rozmowę. Kobiety siedziały sztywno na sofie.
Nie było wyjścia. Któraś z córek musiała podać kawę, żeby nie wyszło, że dziewczyny są niewychowane. Nie wiem dlaczego padło na Róż. Róż ściągnęła szlafrok i leginsy, w których chodziła po domu, włożyła sukienkę, spięła włosy i poszła. Teraz wraca z pustą tacą do kuchni i ledwie zamkną się za nią drzwi, wybucha stłumionym śmiechem. Siostry szturchają ją, żeby była cicho, ale same nie mogą powstrzymać się od śmiechu. Ale wstyd, mówi w końcu Suheir. Co to za facet, że sam nie potrafi znaleźć sobie żony? Może nic o tym nie wie, kręci głową Cezar. A ty nie chcesz mieć męża? Śmieje się do mnie. Jakby co, zaraz ci załatwimy. Ajnabi, Ajnabi! Woła nagle Róż, która poszła się przebrać w głębi domu. Cudzoziemiec. Pędzimy szybko narzucić chustki i wychylamy się razem ponad mur tarasu. Młody chłopak z jasnymi włosami fotografuje starą kamienicę na naszej ulicy. Opuszcza aparat i poprawia torbę na ramieniu. Przyglądamy mu się wszystkie cztery, oniemiałe. Pstryk, jeszcze jedno zdjęcie. Robi parę kroków i odwraca się znów w naszą stronę. Gdyby podniósł głowę, na pewno by nas zobaczył, ale on nie podnosi głowy. Potem odchodzi powoli pustą, wyludnioną ulicą. Pukanie do drzwi. Suheir ostrożnie wygląda zza drzwi pokoju do salonu. Nagle zasuwa się czerwona kotara, która dzieli salon na pół i słychać przesadnie głośne Faddal Sahera! Proszę. Nie słyszymy nawet głosu mężczyzny, który rozmawia z Saherem. Może Saher zabrał go do swojego pokoju. Pokoju, w którym nigdy nie byłam, choć pierwszego dnia powiedział mi przecież, że mogę wchodzić gdzie chcę i mogę nawet używać jego komputera. Jest jednak 1999 rok i w Syrii i tak nie ma nigdzie dostępu do internetu. Byłam w Aleppo znów parę lat później. Był lipiec i trawy na stoku cytadeli przybrały żółty kolor, jak wszystko dookoła. Warowne mury stapiały się teraz w jedno ze wzgórzem, na którym stały. Cytadela zdawała się tym bardziej imponująca. Miasto wyglądało, jakby gorąc przywiódł je na krawędź szaleństwa. Jakby wystarczyło tylko pchnąć je lekko, żeby stoczyło się na drugą stronę. Upał przekroczył 40 stopni Nie umiała sobie z nim poradzić nawet nowa klimatyzacja zainstalowana niedawno w hotelu Baron. Jednym z tych legendarnych hoteli fantazmatycznego Orientu, czerpiących swą sławę z faktu, że zatrzymał się w nich niegdyś Lawrence z Arabii, Agatha Christie albo Winston Churchill i że wciąż wyglądały, jakby od tamtej chwili nikt nie odkurzył butelek w barze i nie odnowił skórzanych foteli. Telefon w domu Sahera nie odpowiadał. Gdzie chcecie iść? Zagadnął nas ktoś na rogu. Rozglądałam się właśnie, niepewna, którą z ulic szło się do domu Sahera, trochę pod górę i jakby w prawo. Starszy pan poszedł z nami. Odnaleźliśmy tamtą kamienicę. Gruba kobieta wyjrzała z kuchennego okna. Wyprowadzili się, powiedziała. Samir się ożenił. Otworzyło się okno piętro wyżej. Pojawił się w nim mężczyzna. Saher jest na stypendium gdzieś w Niemczech. A siostry? Nie wiem, pokręcił głową mężczyzna. Zanotowałam nowy numer Samira, ale on milczał. Przyjechałam do Syrii jeszcze raz, na pół roku przed wojną. Młody Asad, który zastąpił przy władzy starego Asada, zdążył poluźnić pseudosocjalistyczną gospodarkę i Damaszek kwitł, obwieszony podświetlanymi billboardami. Zbliżał się Ramadan i trwała przedświąteczna wyprzedaż. Rania, która pisała pracę o Heinerze Müllerze, miała siostrę w szkole muzycznej. Kończył się właśnie rok szkolny i tamtego dnia, wstawszy od śniadania w restauracji, przejechałyśmy na drugi koniec miasta, żeby zasiąść w tłumie przejętych rodziców obok mamy i taty Rani. Na scenie zmieniali się poważni chłopcy w białych koszulach i dziewczyny z końskimi ogonami. Na widowni rodzice wokół nas wznosili telefony, na każdym ekranie połyskiwała niebieskawo ta sama scena. Za każdym razem pod nieco innym kątem, jakby odbijała się dziesiątkami miniatur w złożonym owadzim oku. Słuchaliśmy piosenek Fairuz, Let It Be, Careless Whispers. Potem zapowiedziano wreszcie siostrę Rani z gitarą, a na finał cała szkoła zagrała melodię z najpopularniejszej w tamtym roku tureckiej telenoweli Stracone lata. Choć siostra Rani powiedziała mi później, że osobiście najczęściej słucha hard rocka. Wieczorem zajrzałyśmy na promocję jakiejś książki na ostatnim piętrze eleganckiego hotelu. Wyszłyśmy na taras.
Damaszek jest najpiękniejszym miastem na świecie, powiedziała moja przyjaciółka Amach, która mieszkała w Bejrucie. Twoje oczy są najpiękniejsze, powiedział jej kobiecy głos z wnętrza sali. No właśnie, uśmiechnęła się Machl. To jest miód damasceński. Słyszysz, jak się ludzie tu do siebie zwracają? Zapadał powoli zmrok i poszliśmy wszyscy do parku przy ulicy Prostej, jedynej ulicy wymienionej w Biblii. Byliśmy w najstarszym mieście zamieszkanym do dziś. Ulica Prosta leżała w chrześcijańskiej dzielnicy i można tam było kupić w sklepie piwo i wypić je na ławce wśród sosen i drzew oliwnych. Khaled pracował w niezależnej gazecie w sieci i wrócił właśnie z jakiegoś zjazdu w San Francisco. Widzicie? Powiedział. W Stanach nie wolno pić na ulicy, a u nas można, choć oni mają wolność, a my dyktaturę. Nikt się nie odezwał. Bo to było także i to, mieszkać w Damaszku albo w Aleppo. Może nawet to było przede wszystkim to. Nie wiedzieć nigdy do końca, kto jest kto, kto cię śledzi, kto sam jest śledzony, a kto jedno i drugie. Wszystko zapisywali, mówiła potem Rania, a przynajmniej tak należało założyć. Sacher próbował mi chyba powiedzieć kiedyś coś o strachu. Jego rodzice nic o tym nie wiedzieli, mówił. Tymczasem jego pożerał ten strach. Ktoś za nim chodził, mówił, a może tylko mu się zdawało. Co druga osoba zatrudniona na państwowej posadzie pracowała podobno dla którejś z tajnych służb. Było ich kilka i miały one, mówili ludzie, jakkolwiek należało to rozumieć, strukturę muszli ślimaka. Dostałam od znajomych adres mailowy Sahera. Matka i ojciec zmarli, odpisał mi, nie wchodząc w szczegóły. Siostry wyszły za mąż. Mieszkają w Aleppo i mają się dobrze, ale lepiej będzie, jeśli nie będę ich szukać. Od początku wojny w Syrii zginęło ponad 500 000 ludzi. Linia frontu długo biegła przez środek Aleppo. Stary bazar leżał w ruinie, podobnie jak duża część miasta. Rania mieszka w Niemczech. We wrześniu 2012 roku wystąpiła na scenie iCamps Neues Theater w Monachium. Opowiadała o śmierci swojego przyjaciela Basela Sehade, filmowca i aktywisty zabitego kilka miesięcy wcześniej przez wojska rządowe w Homsie.
Khaled mieszka podobno w Bejrucie. Sacher uczy gdzieś w krajach Zatoki Perskiej. Co robią Suheir, Cezar i Róż? Nie wiem.